Lob your mini-nuke to hammer the monster while your shield drone protects a nearby ally.
Sie siemanko, siemanko, z tej strony Biceps, ze mną kumpel.
Your shield burst gives a shield to all nearby
Witam bardzo serdecznie.
E, będziemy grać w Evolve dwa.
allies. Aid your team and they will find and kill the monster.
Ja jestem mm, Assault chyba, nie? Co ja wybrałem, zapomniałem.
Nie, ty jesteś support, geniuszu.
A, Support, ty, dobra i chuj.
Ja mam assaulta.
Nie, tak, aha, no i chuj. Dobra.
Ty masz supporta. Nie znasz się na tej grze. Chodź tu.
Dopiero moje piękne, gorące początki.
<laughs>
<laughs> Dobra. Ty, czekaj, bo... Mm, mm.
W takim razie ja to będę twoim przewodnikiem.
Dobra, ty będziesz moim przewodnikiem. A kto był taki mądry i wziął trapera? E, chyba ten, co idzie przede mną.
Jakiś dzióbek, nieważne. Mam nadzieję, że...
No ten, co właśnie idzie przede mną.
Mam nadzieję, że wie, co robi.
No, e, chyba dużego levela to on nie miał.
Już?
Aha, i...
Monster domed.
Dobra, to chyba będzie łatwa walka, panowie.
What the fuck? A ja już biegam daleko.
Gdzie ty jesteś?
No wracam się, halo. Ja nie sądziłem, że on się tu ukryje.
E, ja nie sądziłem, że ten, kto nim gra, to jest taki cwel, nie?
No lecę tutaj, lecę. Czekaj.
Everybody fight near the cute little drone.
Halo, Goliath, dobra, biegamy.
Mm, bo ja się patrzę, co, co tu ogólnikowo mam. Ja gówno mam.
Reloading fuel!
A bo ty nie znasz tej postaci już.
Tak, i tu mam e, mały dylemat, panowie.
O chuj.
Fire! Fall back!
Chodź też tutaj.
Mm.
Grenades ready!
Pompa gazowa.
Burn!
I podwójny damage.
All right, no more of this armor
Oż ty w dupę.
Dawaj go, dawaj go.
shit. Now we'll see the claret run. Found it fast, kill it fast!
Dobra.
Dome coming down.
Gonimy go.
Reloading fuel!
Kurde, gdzie on jest?
Nie wiem, że ja mogę granatnikiem na odległość walić. No i go walę właśnie po ryju.
Aha. No jest na końcu mapy.
No on ucieka, on jest, ucieka bez sensu jak ja...
Jest goofy. On nie wie, w którą stronę biec.
Mm.
Hang on!
Bądź dobrym supportem i daj ten.
Gotta fill with petrol!
Um, paliwo.
Drone four two four out.
Czekaj. Mm.
No da, dasz mi tego buffa do paliwa?
Mm, spoko.
To do tarczy, ale okej.
E, chuj, dobra, czekaj, ogarniam, ogarniam tą postać najpierw, nie? Mm, a gdzie jest bus do paliwa?
There it is!
No poszukaj. Ta postać powinna go mieć.
Mm.
That's our target.
A, dobra, znalazłem.
O nie, mi nie uciekł.
Spotted it!
To jest chyba to
Bo
It's far off yet.
coś, ten robocik, kurwa.
bo spieprza. Cały czas go widzę.
Tak, ten robocik to jest chyba te paliwo jetpacka, no.
A, spieprza tam dalej. Chyba go widziałem.
Dome ready.
Yy, bo nie wiem, czy ty to chcesz, czy nie.
Dobra, może... Tak, dawaj, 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 dawaj.
No bo to się kładzie jakby.
Co?
Monster trapped.
Już?
One of us
Dobra, chuj.
A nie.
dies!
Ten robocik jest wspomagaczem.
Traps ready.
Dobra, za...
No chyba daje tarczę.
Yy, czekaj, dam wszystkim tarczę, żeby było łatwiej.
Dobra, i lecimy.
Switch it to grenade!
Bomba gazowa.
He's got a rock! Like that.
Pal, pal.
Harpoon traps ready.
Mój miotacz płomieni kontra je, jego ognisty ziew.
Ty no, kompletnie. Gdzie on jest?
Gdzie on jest jeszcze?
Grenade!
To ja go...
Roast Hunter!
Dawaj, dawaj go.
Traps ready.
Refueling!
No nie.
Dome coming down.
Blisko było. Ale nadal obrywa ode mnie.
Dobra, pokonałem go zapadniaka.
Show me what you got!
Dawaj bomba do paliwa.
Serio, stary, nie wiem, które to. Chociaż?
Tak! Mam go. Będę go miał.
Dobra. To ogarnąłem C pięć z tego.
Burn this armor off. Time to burn the rest.
Wow.
Dodge the rock!
Dawaj go, dawaj go, dawaj go.
Dead.
Mam.
Fucking finally.
Yes.
Can we go?
Hunters win.
Elegancko.
E, bo ja nie chcę nic mówić, jak to trwało pięć minut.
<laughs> Idealny na szybki odcinek, nie no żartuję.
E, ty, no nie, no. Dawaj drugi, trzeci mecz z naszym. Ba- no, bardzo szybki meczek, no aż kurde, normalnie.
Dobra, nie ma. Jestem. <laughs>
A ile mu zabrałem damage'a z tego wszystkiego? E, z jetpacka był sekund dwanaście, damage trzy tysiące trzysta siedemdziesiąt pięć.
Aha, to ja pięć tysięcy, to się nie popisałem.
Ogólnie kogo ten monster się nie popisał?
Mo Monster był easy.
No a za. No ej, trwało to równe pięć minut, nawet, nawet nie równe, bo cztery chyba pięćdziesiąt.
No to jeszcze raz.
No to co, no dodajemy następny.
<laughs> Potem chyba sobie zagram Monsterem.
Zro- Ty?
No.
Ja chcę trapera, kurwa.
Tylko musisz szybko wziąć.
Albo ja bym sobie zagrał w sumie traperem, bo dawno nie grałem.
Spierdalaj mój.
<laughs> Nie, bo ty nie umiesz ten, walczyć assaultem.
No asaltem nie, ale traperem umiem.
No assault to jest, wiesz, główny damage. Podaje, więc on jest ważny, żeby...
Znaczy nie tyle co nie walczyć, tylko mm, nie kminiłem jego perów, nie?
Ja mam nie maksymalną rangę, więc <laughs> cóż.
Dobra. To jest przykład prawdziwego no life'a, kurwa, tylko umiem w to grać i nic więcej. <laughs>
A, w nic nie umiem grać, to wszystko cię rozwalę.
Tam, mhm. Ja pomnę, jak to dostał bułę w C S-ie.
No, tak to. Ach, kurde, przestań, to już dawno nie grałem.
Zanim dostałem waka.
Weź wyjdź.
Zanim dostałem waka.
<laughs>
<laughs>
Widzicie? Temu człowiekowi nie można ufać, nawet gdy oszukuje.
Ale stary, ja mam jeszcze y, nagrania z tego. Jak centralnie y, używałem cheatów, nie?
Ja pierdzielę, ja bym się...
Ej no, tak się wkurwiłem na tego Ruska pierdolonego.
Dobra. Teraz assault.
Traper!
<laughs>
<laughs> Jeszcze z opóźnieniem chwyciłem za myszkę.
Dobra, pyku. Zobaczymy, przeciwko komu będziemy się naparzać. Ja stawiam na albo Goliata, albo na Gorgona, albo na coś kupionego, nie mam pojęcia.
Mm, bardziej bym posądził, że ktoś wybierze Gorgona. Teraz. No tak zawsze jest.
No ale go, jak dla mnie Gorgon jest słabą postacią. W sensie słabym monsterem.
Mhm. Mm. Dajemy?
Nie, może być.
Inną mapę? No nie wiem, dam, dam sobie dla jaj.
No i chyba będzie wszystko.
Nie, nie sądzę.
Nie, znowu się.
Mówiłem.
Gościu wybierze Goliata. Goliata albo Gorgona, bo ma podstawowy ten... Ja zapomniałem, jak się nazywa. Na, na, nazwijmy to Banderę.
Jak?
Banderę.
<laughs> Banderę. Czemu banderę?
Nie wiem, bo tak.
No dobrze, no dobrze, spokojnie.
To jest.
Ale jestem ciekaw, co wybierze.
No nie, support ma level zero, więc wątpię, żeby się to udało. Ty tam, ty tam ujdziesz, otrzymam do.
Mm, jak... Y, y, I co? Aha, ty zobacz, jaki cwany, ty tam ujdziesz.
No, <laughs> ja mam maksymalną rangę. O nie, ten też nie grał nigdy medykiem.
Ale grać kurwa umiem.
No to możemy to przegrać.
Czemu? A. Czemu?
No bo mamy niedoświadczonego medyka, niedoświadczonego supportu. I będziemy w dupie.
Chuj, chuj w dupę.
I ktoś nie będzie potrafił grać Kali.
Wystarczy, że jesteśmy, wystarczy, że y, jesteśmy razem, damy radę.
Nie, bo Kali potrafi tam stawać portale na miejsca.
No, no ja wiem akurat. Bo to...
A więc to się przydaje. A Lazarus ma chyba niewidzialny. To ma każdy medyk, nie medykiem grałem.
Chuj.
A tym czym grałeś? Bo, bo nie patrzyłem akurat.
No ja gram Heidim zawsze.
Mm, ta, ale um, nie kojarzę typa, nie? Więc jakbyś tak mi powiedział, który to jest, która grupa, Assault, Support.
Ja gram Assaultem Heidi.
Dobra.
Bo nie wiem, po prostu jak pierwszy raz włączyłem grę, to on był darmowy, sobie go wziąłem, podobało mi się, kupiłem sobie go, wymaksowałem i tyle.
No i gitarka. Nie, może sobie...
No to
Co wybrał?
podoba mi się jego miotacz płomieni.
E, on się nie może zdecydować, czy jest pojebany?
Chyba tak jest zawsze. Nie, no.
No właśnie widzę.
I kogo? Gorgon, mówiłem.
Gorgon. <laughs> No ja też mówiłem, że Gorgona pewnie wybierze.
Ej, Gorgon też ma zero małp. Łe, to będzie easy.
Mm, znowu będzie nam mecz trwał pięć minut, bo jak tak, to...
Zobaczymy.
<laughs> To, to nie ma czym się bawić.
To ja wsiądę za stery Monstera.
Nie, bez przesady. Ja nie chcę mieć odcinka kurwa pół godziny, tak?
<laughs> Pół godziny, człowieku, ja was zjem w pięć.
Nie, będę spierdalał cię, pieprzę się.
Zjem was w pierwszej fazie rozwoju.
Nie.
Kurde, Ewol. Specjalnie zagram monsterem, którym koszy najlepiej, czyli Meteor Goliatem.
Patrz jakie obcykane, nie?
<laughs> Też ten Behemoth, ten, ta jego druga wersja, ta lodowa, on też jest spoko, ale nie ogarniam nim jednego skilla, to nie mogę go używać. Nie ogarniam czas po prostu poradnika.
Weź, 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 weź mi rzuć fajkę przez okno, tak ten.
To chciałbym tak.
No kurwa, bo mi się palić.
No to sobie zrób.
No ale tak daleko.
Daleko, kurde, dwa kroki.
No a musiałbym stać.
Dobra, zrób. Dwa wygrane ostatnie mecze. O, gość ma trzy.
Ale wiecie co wam powiem?
You are Electro Griffin.
Mój kolega to taki romantyk.
Your machine gun Laser Storm wounds and slows the monster.
Jest jeszcze, dziadu?
Fire the final lockdown to stop the beast and shock it as long
Co jest romantyku? <laughs>
<laughs>
as it is hooked. Your sound spikes alert your team to the nearby presence of a monster, even when he's sneaking.
No dobra, skocz pierdolić, daj mi skakać. <laughs>
Hmm.
The Trapper's planet scanner lets everyone know the monster's direction. Track the monster, stop it, and your team will kill it.
Dobra, jak się mówi, lecę ten.
Dobra, panowie, skaczemy na, na główkę. E, nie, to nie był, to nie był chyba monster, nie?
O. Nie.
Tak, to był monster! On nie ruszył dupy kompletnie.
Jak nie ruszył, jak ruszył.
Stary, widziałem centralnie po jego tropie, jak on skręcał centralnie tam, gdzie ja lecę. On centralnie tu był. Nie wiem, czy poszedł w prawo, czy wprost.
Włącz. Yy, cztery, włącz.
No, chwila, włączam.
No, serio.
Serio?
Dobra, idę mu wciąć drogę.
Mm, idź mu obciąć, e, kastrację mu zrób, a ja mu pięknie wejdę w drogę.
No i support jest idiotą, bo nie stawia portali, super.
A czegoś ty się spodziewał po, e, po naszych uprzejmych kolegach w teamie?
Unranked.
Te ruski for fun. Żartuję.
<laughs> Syka bledy na chuj, panowie.
On gra Gorgon.
Wy jesteście tam. Ty jesteś tam.
Też zgubiłem. O dobra, to jeden port. I drugi obok siebie, tak też.
Serdeczna brama, kurwa, dla niego.
Kurka ci się naładowała? Bo ja go nie widzę.
Ta, mm,
Plant!
Cztery?
sorry.
So this is my life now.
Zaraz z nim szału dostanę. Ten monster się kręci, kręci gorzej niż ja w szkole. No sorry, ja nie chodzę do szkoły. <laughs> Jakie to, jakie to jest piękne i przykre zarazem.
Dwa go... Padło. A jak on jest w jaskini cały ten czas, chyba zesram gacie.
Mm, no czekaj.
Ej, nie ma go. Ej, pierwszy raz mam problem, żeby monstera.
E, ja mam w ogóle problem, żeby go odszukać, bo on gdzieś taki jakiś dziwny jest.
On robi chyba małe... Aha, już wiem co robi. Jest też taka taktyka, że robi małe kółka na jednym odcinku mapy.
Oi, check those birds.
Ta, ale sam się wydał poprzez ptaki.
Mhm.
Chyba że to specjalnie teraz robi.
I see it! I see it!
Gdzie? Tam.
There, at the limits of vision.
Dobra, mamy go spokojnie.
Monster domed.
Grenades ready! Oh yeah!
Dobra, palę go.
Dobra, ogólnie koło wlatuje tam na bombkę.
Look for the weak spots. You're nice enough to put a target on it, I might as well shoot it! Fire!
Mam pomysł?
See? I told you!
Wow.
No more armor!
The Lazarus device is active.
Gdzie jest?
Nie wiem, mam mały problem z nim.
Let's make shit go boom! Lost my shield! I'm flattened!
A jest zeka, zeka, spadłem.
Hunter down.
Ha! You're going nowhere! Connection lost!
Orześ!
Dobra, podniósł mnie.
Got the bastard! Time to strike! Stealth. Ready in grenade!
Czemu on nie ucieka? Dobra, jak mówiłem.
Fit as a fiddle!
Bo chyba się spłoszył.
You failed, beast. Your last mistake.
Dobrze, bardzo.
Got the bastard!
Ty właśnie idziesz tam, gdzie ja nie.
Dobra.
Dobra, coś mi nie pykło.
Będzie? Mam go.
To zamknij tego pana, jak możesz.
Nie mogę, jeszcze czterdzieści sekund.
I to poza mapę.
Ej, czekaj, przytrzymam go.
Ja go napadam.
Trzymam go.
On jest głupi.
Front the tether! Fuel loaded!
Czekaj, bo ja się też próbuję w nim ogarnąć.
On jest głupi.
Got the bastard!
Ej, weź go dogoń. Jak możesz.
Nie mam paliwa.
Kurwa. A gdzie oni spieprzyli w ogóle?
Nie wiem.
Oni gdzieś z tyłu są kompletnie, my sami go zabijemy tak naprawdę.
No.
Going invisible.
Dobra, włączę im cztery, bo chyba te downy nie wiedzą też gdzie biec. <laughs>
Tutaj.
See it? There!
No właśnie widzę go.
Dome ready.
No.
Monster trapped.
Magnificent!
Chodź tu.
Ja go przytrzymam,
Mam.
I'll wager these buggers taste best young!
nie? Laserem. A ty go pizgaj.
Fuel loaded!
Jestem.
Bastard tether, attack!
Dobra.
Burn!
Ja.
Dobra, dawaj, dawaj.
Bastard seven, attack! Poison bombs at the ready!
Daj.
Hunters win.
Coś mi nie pykło z, z tym zmienianiem broni, ale gitara, nie?
Dobra, ważne, że tutaj hama.
Ehm. Czy ty tak...
Trzy zwycięstwa pod rząd.
Kurwa, <laughs> jedziemy czwarte.
Pójdzie lekko.
<laughs> Bo ogólnikowo jakby nie patrząc mam piąty level, nie?
czterdzieści osiem. To znaczy dwieście dwadzieścia pięć hajs.
Pieniądze. Czekaj, ile damage'u? Damage tysiąc trzysta czterdzieści sześć, laserem trzysta trzydzieści jeden jest gorzej niż przedtem.
Mm, płomieni sześć K i toxic granata dwa K.
Coś ten laser mi... Co, coś ten laser mi teraz nie pyknął ogólnikowo.
To co, jedziemy czwarte, czy mam się brać do Monstera?
Jedziemy czwarty.
Okej.
Jakby nie patrząc...
No.
Chyba go rozwaliliśmy w kolejne pięć, ale nie jestem pewien. Bo w chwili obecnej jest osiemnaście minut dopiero.
Filmu?
No.
<laughs> Dobra, to robimy dwadzieścia min i nie wiem.
Nie, no dojedziemy ten mecz, yy, wygramy i yy, wezmę, nie wiem. Yy, pierdolne śledzia, pierdolne śledzia na koniec.
Tak, to, a, ale ja tu chcę jeszcze Monsterem.
Nie, o nie.
Ja tu chcę polatać Monsterem jeszcze.
Jak chcesz monsterem, to kurwa na następny. <laughs> Bo tu coś na mnie pyknie, kurwa, stary.
<laughs>
O, zróbmy oddzielny. Ty, zdążyłem znowu trapera wziąć. Ja... Dziękuję, Panie Boże.
Ale nie... Ej, zabrali mi asalta.
Pierdziel. <laughs> Biedny support. <laughs>
Trudno, też, też umiem grać supportem, ale grałem nim mało.
Yy, walimy inną mapę? Chociaż? Ach, chuj.
Hmm.
Pierdolić.
Może być. Znaczy, daj wodę.
Dobra, nie zmieniło się tak, tak.
Dobra, jestem tylko ciekaw. Ogólnie kupo, jakiego znowu monstera wybierze. Kto?
No, poleciłem Kali. O Boże, jak się, robi, jak się robiło Kali. Kali supportem.
Ej, co mi, co, e, co mi polecasz na supporta potem kupić?
To? Do supporta najlepiej jak obronę sobie weź, bo w końcu support pomagać.
Bo jeszcze hajsu nie mam, ale się z góry pytam.
Tak na moje support powinien mieć buffy co do szybkości i co do paliwa.
Ta, ale chodzi mi, chcę, żeby sobie kupić support.
O cholera.
Goliat. Ożeż kurwa.
Najwyższa ranga.
Ym. Wiesz co?
Up.
Y, to może nam trwać tak do trzydziestu.
Tak. Tak.
Dobra, rozwalimy go w jednej rundzie, dawaj. Na pierwszym stopniu. Dawaj. Romantyk mój. Ty. Ty, ty tam jesteś? Wyjebało go?
User in your channel timed out.
Czy mnie wyjebało? Któregoś kurwa wyjebało. Chwila, jak ja, jak ja problemy mam.
You are Electro Griffin. Your machine gun Laser Storm
User entered your channel.
Halo?
wounds and slows the monster.
No?
No, wyrzuciło mnie.
Fire the final lockdown to stop the beast and shock
A to ciebie, ja myślałem, że mnie.
Nie, nie.
it as long as it is hooked.
Też cię z gry wywaliło?
Your sound spikes alert your team to the nearby
Aha. Serwera.
To nie wejdziesz już.
presence of a monster, even when he's sneaking.
Wejdę.
The Trapper's planet scanner
Wejdziesz?
Nie, nie wejdę.
lets everyone know the monster's direction.
Yy, ja bez kolegi nie, bez kolegi nie gram.
Track the monster, stop it, and your team will kill it.
Bo ja nie jestem hamem i ja bez, bez kumpla nie gram.
To wyjdź z meczu.
<laughs> No wyszedłem już. Spokojnie, kolego, spokojnie, spokojnie.
Spokojnie jak na wojnie.
Gdzie tam? Na wojnie by było od razu. To ja, to ja mam lepszego pomysłu, to ja powiem tyle. To na razie do następnego odcinka mój kolega się pożegna, nie?
To żegnam wszystkich bardzo serdecznie. Zapraszam do subowania, lajkowania i w ogóle.
No i pamiętajcie o dzwoneczku, bo mi się przykro zrobi.
<laughs>
<laughs> Nara.